Witam Was serdecznie w kolejnej rozkminie. Łyk wody. Dzisiaj, moi drodzy, pogadamy sobie o tej organicznej żywności. Tutaj mam dwa jabłuszka. Jedno jest organiczne, a drugie nie. Tutaj mamy pierwsze, tutaj mamy to drugie i to jest jabłkiem organicznym. To są jabłka chyba Gala, jak się nie mylę. Zapach, smak ten sam, bo próbowałem już w domu. A cena tam funta 30 chyba jest droższe to organiczne. Organiczne w moim takim prostym rozumowaniu piekarza to powinno być takie, że nigdy nie miało styczności z żadnymi nawozami, oprócz tych organicznych, czyli no wiadomo jakich, nie? Czym się nawozi truskawki, czym się nawozi owoce, drzewa owocowe i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wiemy czym. Moi drodzy, dla mnie takie nasiono, z którego to rośnie to drzewo owocowe, czyli ta jabłoń, powinna pochodzić gdzieś z daleka. Gdzieś nie wiem skąd ci rolnicy pozyskują te ziarna, te nasiona, żeby sadzić te ogórki, te marchewki, to wszystko. Nie wiem, czy jeżdżą do amazońskiej dżungli, do jakiegoś tam szamana, który tam to hoduje bez styczności ze światem zewnętrznym, lub gdzieś na Syberię do babuszki, która też nie miała styczności ze światem, no światem tym teraz, teraźniejszym, teraz tym światem, który jest tak obrzucony tą żywnością niezdrową, tą żywnością taką, którą piszecie w komentarzach: Jarek, Boże kochany, co ty jesz? W Lidlu zakupy robisz, łomatko bosko, co to się stanęło? W Lidlu, w życiu, Graszka pisze, w życiu bym tego nie ruszyła. Nocki, jedzenie z Lidla. Tragedia. Długo pewnie nie pożyję, pewnie umrę za 3 dni, bo jem z Lidla kiełbaskę śląską. Bo ci wszyscy, którzy tak piszą, no to pewnie raz w tygodniu wsiadają w prywatny samolot i jadą gdzieś na Syberię, gdzieś w takie miejsca, do dżungli, do buszu i tam mają hodowlę tych marchewek, tego wszystkiego. No mi się wydaje, że wiecie, tak pół żartem, pół serio, nie? Pół żartem, pół serio, moi drodzy, bo wiele, wiele osób mi komentowało, że oni jedzą tylko żywność bio.
Patrzyłem dzisiaj na marchew, moi drodzy. Marchew wyglądała tak samo. Tak samo. Patrzę na producenta, ten sam. Patrzę na jabłka, ten sam producent, ten sam sad. Nie wiem, co on tam robi, że te jabłka są takie super organiczne. Smak ten sam, wszystko to samo. No nie wiem. Oczywiście nie zbadałem tych jabłek w laboratorium, bo nie będę tego robił, ale na pierwszy rzut oka wygląda to tak samo i pewnie jakbym sprawdził to w laboratorium, jak wielu innych youtuberów to już sprawdziło, nie ma różnicy. Nie ma różnicy, czyli co? Ja tego nie powiem, ale wy się domyślcie, co z nami robią, z konsumentami. Kiedyś organiczna żywność to było czymś normalnym, nie? To było coś normalnego, wszystko było zdrowe, organiczne, jak pamiętamy za dzieciństwa, marchewki, warzywka, wszystko było ok, nie było żadnego problemu. A teraz stała się moda na to organiczne jedzenie, za które musisz zapłacić. A moim zdaniem każde jedzenie powinno być takie i powinno być zabronione dawania chemii do jedzenia. A jest dawana chemia do jedzenia, od czego się biorą te choróbska, te wszystkie inne dolegliwości ludzi w tych dzisiejszych czasach. Dlatego właśnie, nie? Pędzą to wszystko, żeby to wszystko rosło. Kiełbasy pompują, piersi z indyka pompują, piersi z kurczaka, kurczaki, pałki, wszystko co idzie, żeby tylko wyglądało jak, żeby tego było dużo, żeby wyglądało fajnie, ładnie, schludnie. Patrzę na kurczaka. Kurczak no dorodny, kurczak żółty. Patrzę, no cena ponad 10 funtów w Lidlu, jak widzieliście. No nie wiem, czy dlaczego on jest taki żółty, bo jest zdrowy, tak? On tam się wypasał na łące, gdzieś tam, gdzie ta łąka nie miała styczności z tym światem teraz, nie? Boże kochany, żeby żywność była organiczna moim zdaniem, to byś musiał się kuźwa przenieść 300 lat wstecz albo 200 lat wstecz i kupić. I to jest organiczne, a nie teraz. Teraz to mi się wydaje, że takiej żywności już praktycznie prawie nie ma. To jest moje zdanie. Mogę się mylić oczywiście. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Bo zaczyna mnie to wkurzać. Jak idę, chcę dostać marchewkę, akurat nie było i muszę kupić tą organiczną, tam 1,5 funta droższą, czy tam ileś droższą, nie? Dlaczego? Dlaczego tak jest? No, sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. No. Ile to mi zajęło? 5 minut. Taka moja rozkmina, nie? Z tym jedzeniem organicznym. Naprawdę, moi drodzy, coś tutaj jest nie tak. Ja pracowałem ponad 7 lat w markecie, w którym była tylko Tylko organiczna żywność, co się okazywało. Może nie do końca taka organiczna ona była, nie? Oczywiście były dodawane organiczne półprodukty do zrobienia chleba, ale nie wszystkie, nie? No. I klient mi się pytał, przepraszam, czy ten chleb jest organiczny? Ja mówię, nie. Jak to? Przecież to organiczny market. Mówię, nie jest organiczny, bo mąka nie jest organiczna, tak jak tutaj. Tutaj mam organiczną mąkę. Ponoć. No ale chleb wychodzi dobry, nic się nie dzieje. Klienci zadowoleni, smakuje im. Przychodzą tu od wielu lat. I wszystko jest ok moim zdaniem. Ja staram się robić to, co zgodne ze sztuką, czyli naprawdę dbam. Miksuję to ciasto, dbam, żeby to było wszystko miało ręce i nogi. Naprawdę robię to z serca. Serce wkładam w pieczenie tego chleba i dlatego on jest taki, pokażę wam później, jaki. Piękny. Piękny jak moja twarz o poranku. <laughs> No i taka rozkminka, bo dzisiaj mi marchewki zabrakło i mówię, a polecę z rana do Tesco. Robiłem dzisiaj live'a. Też o tym mówiłem. Patrzę, a tam nie ma marchewki. Mówię, mieli rację. Mieli rację, że nie będzie towaru. Oczywiście był, tylko jeszcze nie wyłożyli. Bo nie ma komu wyłożyć, bo nie ma oczywiście pracowników. Pracowników wciąż brakuje. Banery takie wielkie powystawiane. Przyjmę pracowników. Składałem tam CV 20 razy. To niestety nikt do mnie nie zadzwonił. Nikt do mnie nie zadzwonił. Naprawdę. Sklepy obstawiają ludzie z Indii, tylko z Indii. Tylko z Indii, jak dzisiaj byłem. Chociaż nie mam nic do nich. No ale dlaczego tak jest? Kumpel kumpla wciąga do pracy, czy jak to wygląda? Naprawdę. No i była ta marchewka, ta z sadów syberyjskich, tam gdzie normalnie jeszcze ludzka taka stopa prawdziwa, zepsuta nie stanęła. Tylko tam taka babcia i taka rodzina tam mieszka w takim domku drewnianym i oni to uprawiają. Tak to rozumiem <laughs> organiczną żywność. Oczywiście żartuję, nie? Pół żartem, pół serio dzisiaj ten odcinek, nie? Oczywiście nie chcę powiedzieć, że te jabłka nie są zdrowsze, te organiczne, te marchewki nie są zdrowsze, bo pewnie coś tam zdrowszego w nich jest. Cena. Cena jest zdrowsza dla naszego portfela. Cena na pewno. A cena, w cenie jest różnica i to spora. I w smaku dzisiaj nic nie stwierdziłem. Jak już kupiłem marcheweczkę, to i wziąłem sobie jabłuszka. Jabłka jak jabłka, moi drodzy. Szału nie ma.
Dzisiaj czytałem o zawartości witamin w jabłkach. Tych, co teraz są, nie? To musisz takie średniej wielkości jabłuszka zjeść ze 3, żeby miały takie same witaminy jak te jabłka, co były kiedyś. No, tak to, moi drodzy, wygląda. Dzisiaj poniedziałek. Poniedziałek. Zero, zero powera. Jak taki leniwiec przeleżałem cały weekend. Centralnie przeleżałem cały weekend. Nic nie zrobiłem, nic. Oprócz dobrego obiadu, a tak nic. Czekam na te słoneczne, piękne dni, żeby wyjść na zewnątrz i coś fajnego dla Was nagrywać. Wiele osób w komentarzach pisze: JaReK, czemu nie nagrywasz z pleneru? Przydałyby się jakieś pokazywanie jedzenia. Ja już to pokazywałem. Nagrywałem w plenerze. Odcinki z pleneru nie cieszyły się zbytnią popularnością i zaprzestałem nagrywania i zacząłem patrzeć na te wykresy i inne pierdoły na tym YouTubie i się trzymać tego. No i nagrywam to, co Wam się podoba, to, co lubicie oglądać i tak to wygląda z tym moim nagrywaniem, z tymi moimi tematami. Trzymam się tego, co Wy lubicie oglądać. Naprawdę. I jak na razie jest spoko, jestem zadowolony. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli usłyszeć w kolejnej rozkminie. Piszcie, bo jestem ciekaw. Oczywiście subskrybujcie, łapkujcie, dobijam do 40 tysięcy. Bardzo się z tego powodu cieszę. Oczywiście serdecznie Wam dziękuję ludziom, którzy wspierają, subskrybują i też oglądają. Ale większość ludzi, która ogląda, właśnie nie subskrybuje. Więc poproszę od nich teraz o suba. No i tak to właśnie jest. Z tą żywnością organiczną. Moje zdanie jest takie i go nie zmienię. Cyk. Wsadzamy chleb. Miał Wam pokazać jakiś z wczoraj. Jak wygląda pięknie, ale czy znajdę? Oczywiście, że znajdę. Pokażę Wam. Proszę bardzo. To jest ten chlebek. Z takiego, o, niech to wyostrzy ładnie. Z takiego czegoś wychodzi takie piękne coś. Piękne, chrupiące. To jest wczoraj chleb, ale wciąż, wciąż smaczny.
Wciąż smaczne, nadające się do jedzenia. Ja tam praktycznie takiego aż świeżego chleba nie lubię jeść. Biorę sobie tam 3 bochenki na przykład na tydzień i mi wystarcza, nie? Też tak dużo chleba nie jem. Ale jem, nie? Nie mówię, że nie jem. Diety żadnej nie prowadzę. Mam to w nosie, czuję się dobrze. Wyniki mam dobre. Czuć co chcieć więcej. Waga stanęła na 98, 99, tak do 100 kilo max, nie? I nie chcę przekraczać stówki. I czuję się dobrze. Nic się nie dzieje. Wątroba jeszcze mi nie pękła. Wątroba jeszcze mi nie pękła, moi drodzy. Wszystko jest dobrze. Wszystko jest w należytym porządku, mam nadzieję. Zacznę się może odchudzać, wkrótce zdrowo się odżywiać, jeść te wszystkie sałaty, pierdoły. Chociaż też jem dużo warzyw. No i może umrę zdrowszy, nie? Tak to będzie wyglądać. Moi drodzy, taka krótka rozkmina. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Szczęścia i słodyczy. Tego Wam Jarosław z Londynu życzy. Życzę Wam zdrowia przede wszystkim, bo ono jest najcenniejsze, bo jak zdrowia nie ma, to wiecie, jak to się kończy, nie? Subskrybujcie, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, łapkujcie, trzymajcie się do następnego. Cześć!